A to nie szkodzi krowom, nie, tu nie ma żadnych substancji, które mogłyby zaszkodzić, yy, ale też co ciekawe, to nie jest jak zwykłe wapno, no bo ktoś może powiedzieć, że można by było dać zwykły worek wapna, tak? E, takiego, który no właśnie używamy do bielenia drzewek i że to na jedno wyjdzie. Nie, tamte wapno jest mega gryzące. One aż dusi krowy. Jak kiedyś próbowaliśmy tym wapnem sypać, to one jak się pyli, te od razu opada, a tamte jak się pyli, to normalnie krowy kaszlały w oborze. To tamte wapno w ogóle nie, nie wchodzi w grę. Tutaj jest y, o tyle dobrze, że właśnie one tak fajnie szybciutko opada. Nie jest to na długo, a dobrze się rozprowadza. No i teraz właśnie, bo te zwykłe wapno, y, jak wejdzie w drogi oddechowe, gdzie są, gdzie jest ta wilgoć, tak? To naprawdę, no to, to jest toksyczne, no to, to nie powinno się tego w oborach stosować. No. I tak jak widać, tu mamy też ten worek. Yy, dezynfekcja dziewięćdziesiąt osiem procent. Yy, redukcja amoniaku o sześćdziesiąt procent. To, o czym właśnie mówiłam, że odczuwalne jest to, że zupełnie inaczej pachnie w oborze. No i osuszanie pięćdziesiąt procent i to naprawdę widać. Zresztą można tutaj zerknąć, że u nas to cały czas stosujemy, to widać po stanowiskach, to jest cały czas obsypywane, krówki leżą i, i tam im nigdy nic nie, nie przeszkadza. Raz w tygodniu robimy to dezynfekcję i jest naprawdę, naprawdę dobrze, co widać zresztą w wynikach. Ale wydajność jego jest bardzo duża, bo o, raz, dwa, nasypiemy z pięć łyżek i zobaczycie, jak dużo stanowisk można tym posypać. Warto zobaczyć, że ten obornik przy tym wapnie, o, on naprawdę ładnie, ładnie się czyści. On schnie i my jak raz w tygodniu tu sprzątamy, to, to się naprawdę bardzo dobrze wyczyszcza. A wcześniej to to się kleiło, sodomowało, a tak to dużo łatwiej wyczyścić te stanowisko. A i krowy jak chodzą po tym wapnie, to i nawet u nas u korekcji, z korekcji racic to mówią, że to wapno działa dezynfekująco też na racicę, więc przy zanokcicach, tego typu rzeczach też dobrze, żeby takie osuszanie wapnem i dezynfekcja sucha wapnem była stosowana, więc Krowom to nie przeszkadza, a wręcz przeciwnie. Zresztą to, co by to nie było, to przecież to wapno, które potem i tak trafia do nas na pole. A wapnowanie jest potrzebne, więc o, sprzątniemy tu parę stanowisk i zobaczycie, że to naprawdę na dużo starcza. Idź, ciekawska. O, i tu już sypiąc tak na grubo, to wzięłam pół i mamy już trzy, prawie cztery stanowiska zasypane. Więc to nie dość, że jest wydajne, to naprawdę u nas w komórkach somatycznych jest to dobrze widoczne, że to się sprawdza. A jak się sprawdza, to po co szukać czegoś innego? Tu raptem dwie łyżki poszło i mamy naprawdę dobrze zdezynfekowane stanowiska. Krowy to jeszcze oczywiście na racicach właśnie wyniosą, ale to nic nie przeszkadza. To przez tydzień i tak, tak jak zresztą widać, te gówno osusza, my to sprzątamy i raz w tygodniu regularnie wystarczy.
Lider dezynfekant. Zdrowa hodowla, czysty zysk. Dowiedz się więcej na w w w kropka nawozy lider kropka p l.